Powstańmy i rozpoczniemy konferencję. Rozpoczniemy ją od modlitwy i skupienia oraz wyciszenia. Jesteśmy już wszyscy, bo nie mam takiego zasięgu wzroku. Czy tam nikt się jeszcze nie schował? Wszyscy, tak? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś przekonywał nas o swojej obecności, abyśmy w tę obecność nie wątpili, abyśmy na tę obecność byli otwarci, czerpali z niej pełnymi garściami dla naszego pożytku i naszego zbawienia. Prośmy o oblubienicę Ducha Świętego, aby nam to wypraszała. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Niech to spotkanie będzie w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Usiądźmy. Aby dochować wierności, dziś dzień wolny od szkoły, więc standardy niech będą innego rodzaju. Aby zachować wierność programowi, który zaplanowaliśmy na tę konferencję, mamy 3 minuty. Pozwolę sobie jednak trochę wydłużyć ten czas, ponieważ temat, który chciałbym, abyśmy omówili, koresponduje z fragmentem Ewangelii, bo jest głośno, który koresponduje z fragmentem Ewangelii, ponieważ dzisiaj w Ewangelii usłyszeliśmy o tym, żebyśmy byli doskonali, jak doskonały jest Ojciec nasz Niebieski. I pojawiła się taka myśl o tym, że ta doskonałość polega na miłowaniu bliźniego nawet wtedy, kiedy bliźni ten jest nieprzyjacielem czy wrogiem. I pojawiła się też taka myśl, że niekiedy sami przecież stajemy się nieprzyjaciółmi Boga, a mimo to On z miłości do nas nie rezygnuje. A nieprzyjaciółmi Boga możemy stać się poprzez grzech właśnie. I to jest takie zagadnienie, zagadnienie grzechu. Ono jest bardzo szerokim zagadnieniem, ale chciałbym, żebyśmy chociaż kilka punktów dotyczących tego, czym jest grzech, sobie podali, dlatego że takie doświadczenie, którym się sam mogę dzielić, jest oczywiście może nie do końca Oszałamiające, bo dopiero pięcioletnie, ale doświadczenie sakramentu pokuty i pojednania gdzieś podpowiada, że bardzo często tak bywa, że jeżeli nabraliśmy jakichś wyobrażeń na temat grzechu w dzieciństwie, najczęściej przy okazji przystępowania do pierwszej komunii świętej i pierwszej spowiedzi świętej, to my owszem rośniemy, ciało rośnie, nierzadko także i psychika gdzieś próbuje nadgonić, ale duch gdzieś często zostaje na tym etapie i bardzo często towarzyszą nam potem takie wyobrażenia, że tak jak dziecku mówiło się, że kiedy popełnia grzech, to jest niegrzeczne i kiedy jest niegrzeczne, to popełnia grzech, tak potem podobne wyobrażenia, tylko w innej formie oczywiście, może lekko bardziej dorosłej, towarzyszą nam później także, kiedy mamy już lat nie 8, ale 38 czy 48. I wtedy właśnie na przykład, kiedy dziecku się mówiło, że nie wolno się kłócić, bo kłótnia to jest grzech, to potem dorastamy i twierdzimy, że zawsze wtedy, kiedy mamy jakąś różnicę poglądów, to też popełniamy grzech, musimy się spowiadać. Dziecku się mówiło, że nie wolno używać brzydkich słów, nie wolno przeklinać. Dorastamy, mamy lat 40 i grzechem jest przeklinanie. I to do tego stopnia tak wielkim, że nawet uważamy, że dopiero sakrament pokuty może ten grzech zgładzić. Dlatego takie podejście do grzechu, które chciałbym, żebyśmy rozwinęli, myślę, że może być dla nas cenne, dlatego że wtedy sobie uświadomimy, że nie tyle grzechem jest to, że jestem niegrzeczny, czy nie tyle grzechem jest to, że nie zachowuję się może jakoś tak, jakby inni oczekiwali, tylko że jest to pojęcie o wiele szersze. Może nam później także pomóc w oczyszczaniu się z grzechu, w sakramencie pokuty i pojednania i dostrzegać grzech tam, gdzie on rzeczywiście jest. Dlatego proponuję, abyśmy najpierw zajrzeli na chwilę do katechizmu Kościoła katolickiego, ponieważ tam definicja grzechu się pojawia. Tam jest definicja grzechu, którą zaproponował święty Augustyn. I święty Augustyn mówi w ten sposób, że grzech to słowo, czyn lub pragnienie przeciwne prawu Bożemu. To jest święty Augustyn. Dalej, w tym samym punkcie jeszcze, za chwilę to rozwinę, w tym samym punkcie katechizm, to jest punkt 1849, podaje, że grzech jest brakiem miłości względem Boga i bliźniego. I te rzeczy w zasadzie, te dwie definicje, Augustyna i katechizmowa, one w zasadzie są tym samym. I wtedy się o tym przekonamy, kiedy sobie zadamy pytanie o to, co to jest prawo wieczne. I my możemy powiedzieć sobie na skróty, że jest to po prostu prawo Boże. I znów teraz pytanie, co to jest prawo Boże? I kiedy pojawia się pierwsza taka myśl, co to jest prawo Boże, na czym to konkretnie polega, to pierwsza myśl pewnie zmierza w stronę 10 przykazań, w stronę dekalogu. No i to jest rzeczywiście dobry kierunek. Tylko że przykazań jest 10, a grzechów jest pewnie więcej do popełnienia, więcej pewnie okazji niż tylko 10. I tutaj proponuję, abyśmy najpierw zajrzeli do listu świętego Jakuba, który nam troszeczkę pozwoli spojrzeć na dekalog z nieco innej perspektywy, z nieco trochę szerszej perspektywy. W drugim liście świętego Jakuba jest takie zdanie.
Jeśli naprawdę zgodnie z Pismem spełniacie to królewskie prawo, będziesz miłował swojego bliźniego jak siebie samego, dobrze czynicie. Jeżeli natomiast kierujecie się tym, co osłoną, dopuszczacie się grzechu i prawo potępia was jako przestępców. I teraz. Kto bowiem przestrzega całego prawa, a w jednym nakazie upadnie, winien się staje przekroczenia wszystkich, bo ten sam, który nakazał, nie będziesz cudzołożył, powiedział także, nie zabijesz. Jeśli więc nie cudzołożysz, ale zabijasz, stajesz się przestępcą prawa. Czyli to, co święty Jakub próbuje powiedzieć, to to, że w dekalogu on jest dlatego istotny, każde przykazanie dekalogu jest tak samo istotne, bo ma jedno źródło, którym jest Bóg. I mówi święty Jakub, ten, który nakazał, nie będziesz cudzołożył, powiedział także, nie zabijesz. Powiedział także. I w oparciu o powiedział także możemy zapytać, co jeszcze powiedział. No i na przykład możemy powiedzieć, że Bóg powiedział także, z Księgi Rodzaju na przykład, pierwszy rozdział, 28 werset. Niektórzy twierdzą, że jest to w ogóle pierwsze przykazanie w sensie chronologicznym, jakie Bóg przekazał człowiekowi. Rośnijcie i mnóżcie się, napełniajcie ziemię, sprawujcie opiekę nad nią. Kierujcie rybami morskimi, ptactwem z przestworzy, wszystkimi bydlętami, całą ziemią i wszystkimi płazami czołgającymi się po ziemi. Dlaczego tak to tutaj przywołuję? Dlatego, że kiedy patrzymy na Boże prawo, na 10 Bożych przykazań, to musimy na nie spojrzeć w takiej perspektywie, że one dlatego nas obowiązują, dlatego, że o nich mówił Bóg. I w takim żydowskim ujęciu Bożego prawa będziemy sobie zadawali pytanie, co Bóg powiedział, i to będziemy traktowali jako nakaz. A więc nie tylko to, co jest w dekalogu, ale wszystko, co Bóg powiedział, jest przykazaniem, które obowiązuje. Wszystko to jest prawem. I kiedy Żydzi podeszli w ten sposób do Tory, czyli do Pięcioksięgu, i wypisywali sobie wszystkie Boże nakazy i zakazy, to okazało się, że wyszło ich 613. Dokładnie 613 przykazań, nakazów i zakazów. I okazało się, że jednych jest 248 i w takim tradycyjnym, pewnie już nie aktualnym ujęciu mówiło się, że 248 członków posiada ludzkie ciało, tyle posiada części, tak twierdzono, i że 365 dni tyle zajmuje rok w tym słonecznym ujęciu. Kiedy to połączymy, 248 plus 365 wychodzi 613. Stąd tyle tych przykazań. I to jest podpowiedź dlatego istotna, ponieważ ona będzie nam podpowiadać, że prawo Boże, czyli wszystko to, co Bóg skierował do człowieka, każdy nakaz i zakaz powinien obejmować całego człowieka, stąd 248 członków ciała, i zawsze, stąd 365 dni w roku.
Nic więc dziwnego, że skoro przykazań jest 613, że pośród Żydów uczonych w piśmie prowadzono dysputy na temat tego, które przykazanie jest najważniejsze. Jeżeli jest ich 613, to zadawali sobie Żydzi pytanie, no jest ich mnóstwo, kto to spamięta? To ustalmy sobie może chociaż takie, oczywiście w duchu Starego Testamentu, w duchu Tory, w duchu Bożym, chociaż jakąś taką topkę, czyli te najważniejsze chociaż, żebyśmy ich się nauczyli i żebyśmy ich przestrzegali, żeby one tak jakoś nas orientowały i naprowadzały. I te dysputy były rzeczywiście powszechne, one były rzeczywiście często obecne i jedną z takich dysput też uraczono samego Jezusa Chrystusa. I w 22 rozdziale Ewangelii Mateusza jest właśnie ta scena. Jest taki tekst. Gdy faryzeusze usłyszeli, jak zamknął usta saduceuszom, skupili się w gromadzie i jeden z nich, znawca prawa, wystawiając go na próbę, zapytał: nauczycielu, które przykazanie jest wielkie w prawie? On odpowiedział mu: będziesz miłował Pana, swojego Boga, całym swoim sercem i całą swoją duszą i całą swoją myślą. To jest wielkie i pierwsze przykazanie. A drugie podobne mu: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. Czyli Chrystus powie, że ze wszystkich tych przykazań najważniejsze, jakby będące na samym szczycie, jest przykazanie miłości. Więc jeżeli pytamy o to, jeżeli grzech jest słowem, czynem lub pragnieniem przeciwnym prawu wiecznemu, to powiemy, że grzech jest słowem, czynem lub pragnieniem przeciwnym przykazaniu miłości. I Chrystus mówi, że wszystkie inne przykazania niejako, tu jest napisane w tym tłumaczeniu, opiera się, ale dosłownie tam jest słowo zawisło. To tak jakbyśmy sobie wyobrazili, że coś wisi na sznurku na przykład. Jeżeli ten sznurek przeciąć, to wszystko spada. Podobnie jest właśnie z tym. Jeżeli gdzieś w nawias weźmiemy przykazanie miłości w całości, dotyczące miłości Boga i bliźniego jak siebie samego, to następne przykazania po prostu nie mają sensu. Mogą stać się po prostu może prawem cywilnym, ale na pewno nie będą grzechem. Mówię o tym dlatego, ponieważ to trzeba sobie rzeczywiście ustawiać mocno, mocno w głowie, że jeżeli ja mam takie pragnienie, by miłować Boga i bliźniego jak siebie samego, to tak naprawdę nie muszę się uczyć na pamięć 613 przykazań, bo dla mnie to jest oczywiste. Jeżeli miłuję bliźniego, to mi nawet do głowy nie przyjdzie, żeby go zabić. Jeżeli miłuję bliźniego, nawet mi do głowy nie przyjdzie, żeby go okłamać, żeby go okraść. Jeżeli mi towarzyszy miłość Boga, to mi do głowy nie przyjdzie, żeby z Nim się nie spotkać w niedzielę podczas Eucharystii.
To jest rzeczywiście ważne, abyśmy to stawiali sobie na początku. Nie pytali nawet samych siebie, bo niekiedy tak bywa, jak to w tym przykazaniu jest, nie? Jak ono brzmi. W sensie na przykład jest przykazanie dotyczące obecności na mszy świętej w niedzielę. Tam jest napisane w tym przykazaniu, które precyzuje prawo Boże, a więc przykazanie kościelne, że nakazane jest uczestniczyć we mszy świętej w niedzielę i święta nakazane. I teraz jest pytanie, które to są nakazane, a dlaczego te są nakazane? A te jeszcze są nakazane, czy już nie są nakazane? To trzeba iść, czy nie trzeba? Albo na przykład dotyczące wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych w piątek. Jest przykazanie też określające, też później precyzujące, w jakim wieku obowiązuje, kogo i tak dalej. I później w tej parówce jest tyle mięsa, żeby się załapało, czy nie jest. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli jest przykazanie miłości na szczycie, to te pytania stają się bezprzedmiotowe. Jeżeli ja chcę uczynić jakieś słowo, chcę uczynić jakiś czyn, czy chcę mieć w sobie pragnienie praktykowania przykazania miłości Boga i bliźniego jak siebie samego, to takie pytania na pewno tracą na wartości dotyczące konkretów. Bo jeżeli mam pragnienie, to je zrealizuję. Będę szukał drogi do tego, żeby je zrealizować. I nie będę szukał wytrychów, jak tutaj ominąć coś, żeby jeszcze nie było grzechu. Niektórzy zadają takie pytanie, ile można się spóźnić na mszę świętą, żeby była ona zaliczona, mówiąc brzydko, żeby była ona ważna. Ile można się minut spóźnić? No to jest mniej więcej takie pytanie, na przykład to właśnie Łukasz teraz podszedł trochę bliżej, to mogę użyć tego przykładu. Na przykład mogłem powiedzieć, zapytać Łukasza: Łukasz, jak mogę Ciebie wyzwać, żebyś się poczuł jeszcze nie obrażony, nie? Jaką inwektywą mogę się do Ciebie zwrócić, żebyś jeszcze nie był obrażony? No to jest mniej więcej tego typu dywagacje. No wiadomo, że jeżeli chcę wyrazić miłość wobec drugiego człowieka, to nie będę się zastanawiał, czy mogę powiedzieć tam ty głupcze, czy ty baranie, to go dotyczy, czy już go nie dotyka. No. Po prostu będę dobierał takich słów, żeby wyrazić mój szacunek do niego. Nie będę się zastanawiał, czy takie słowo jeszcze pasuje, czy jeszcze nie pasuje. No bo to są po prostu pytania bezprzedmiotowe. Jeżeli mam pragnienie praktykowania miłości przez słowo, czyn lub pragnienie, to te pytania o to, czy już jest grzech, czy jeszcze go nie ma, naprawdę tracą na wartości. Jeżeli taką optykę sobie postawimy, to później jest nam rzeczywiście nieco łatwiej rozstrzygać w tych wszystkich momentach, kiedy rzeczywiście grzech jest, kiedy nie jest. Kiedy wymiana zdań na przykład między mężem a żoną jest grzechem, czy kiedy nie jest. No bo nie ma takiego przykazania, żebyśmy zgadzali się we wszystkim. Ale jest takie przykazanie, które mówi, żebyśmy szanowali się zawsze. I to nie jest to samo. Można mieć różnicę zdań i w sposób pełen szacunku ją jakoś wyrażać. Nie potrzeba używać przemocy czy inwektyw. I To jest rzeczywiście ważne, żebyśmy to rzeczywiście mieli gdzieś jakby na szczycie. Przykazanie miłości naprawdę jest na szczycie. Miłości Boga i bliźniego jak siebie samego. Na nim zawisło wszelkie inne prawo i wtedy ono naprawdę wiele porządkuje. Oczywiście w konkrecie będzie to się realizowało różnie, dlatego że sytuacje są rzeczywiście różne. Trudno teraz jakąś konkretną kazuistykę, bo tak jak wspomniałem, historia każdego człowieka jest różna. W jednej sytuacji obecność na mszy świętej, nieobecność na mszy świętej będzie grzechem, w innej sytuacji nieobecność na mszy świętej grzechem nie będzie. Ale jeżeli zadamy sobie właśnie to pytanie, co jest pierwsze, i odpowiemy, że przykazanie miłości Boga i bliźniego, to wiele tych sytuacji się rozwiązuje. Dla przykładu tylko jednego i na tym zakończę, pójdziemy jeść. Jest taki na przykład moment, kiedy ktoś sumienie wyrzuca, że nie pojawił się na mszy świętej w niedzielę, ponieważ chorował. No więc jeżeli wiemy, że przykazanie miłości Boga i bliźniego jak siebie samego jest na szczycie, no to wiemy, że z powodu choroby najpierw trzeba zadbać o własne zdrowie, zadbać o to, żeby nie zarażać innych i wtedy, jeżeli wrócę do pełni sił, pojawia się na mszy świętej. I ktoś może powiedzieć, no przykazanie jest przekroczone, bo miał być, a nie jest. Przykazanie być może tak, ale czy popełnił grzech? Nie popełnił grzechu, bo troszczy się o własne zdrowie, o zdrowie swoje i żeby nie zarazić innych. I w takich momentach właśnie, kiedy wiemy o tym, że to przykazanie jest najważniejsze, inne rzeczy się prostują. W Ewangelii też jest taki fragment, podobny. Chrystus uzdrawia człowieka, czyli czyni wobec niego przejaw miłości, uczynek miłosierdzia wobec tego człowieka. I faryzeusze tam Chrystusa atakują. Mówią, że dlaczego uzdrawiasz w szabat, nie wolno w szabat nic czynić, nawet czegoś dobrego. No i Chrystus mówi, a jeżeli wam wół wpadnie do jakiejś tam dziury w dzień święty, w szabat, to czekacie, żeby następnego dnia, żeby go wyciągnąć, czy wyciągacie od razu? No wiadomo, co robią, wyciągają od razu. No i teraz o woła się martwicie, żeby go wyciągnąć w dzień święty, a bliźni wasz nie może zyskać uzdrowienia w dzień święty. Więc to są wszystko takie historie, które rzeczywiście warto, aby w nas zostały i niech one nam towarzyszą i podczas obiadu, i po obiedzie, i podczas spotkań w grupach, i przez całe nasze życie. Bardzo dziękuję. Smacznego.